Cześć, siemanko, z tej strony Lides, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, patrzcie, jest Massey Ferguson, nowy nabytek, czyli Apollo Krukowiak z firmy Krukowiak. Tutaj mamy belkę piętnaście metrów, wszystko jest piętnaście metrów. Założyłem cienkie opony, sprawdziłem i jest za małe. Dopiero wykiełkowało i niszczenie plonów w farmingu się nie włączy i nie działa jakby, bo jest za mało. Ale żeby nic nie mówić, to bez tego też sobie polecimy i popryskamy bez tego. Ja założyłem specjalnie cienkie opony, żeby mniej tego, żeby... Ojojoj, żeby mniej... Mm, jak to się nazywa? Żeby mniej pognieść z pszenicki, tutaj naszej pięknej pszenicki, żeby mniej pognieść. No i nie wiem, czy to już będzie ostatni odcinek z tego roku farmingowego, czy to nie będzie ostatni odcinek, bo powiem wam, widzowie, że dużo, dużo się już nie będzie tutaj dziać. Tak nie do końca, bo nie, nie dociągam. Pyk. I teraz trzeba dobrze tutaj się złamać. Tak, dobra jest. Może o jakiegoś krzaka nie zahaczymy. Dobra, nie zahaczymy. Raczej nie inaczej. No i powiem wam, widzowie, tak. Do końca wakacji, jak wbijecie dwieście pięćdziesiąt sub, jak dwieście pięćdziesiąt subskrypcji wbijecie do końca wakacji na moim kanale, będę wam bardzo wdzięczny. A najlepiej jakbyście wbili tych subskrypcji na moim kanale trzysta do końca wakacji, to już by było mega fajnie. Jakby było trzysta subskrypcji na moim kanale, to ja bym był bardzo szczęśliwy i nie wiem, co ja bym zrobił, jakiegoś giveawaya pewnie dla was, moi widzowie kochani. E, co wam miałem jeszcze powiedzieć? Ceny rosną, spadają, rosną, spadają. Sprzedam wszystko w zimę. Jeden dzień, jakie ceny będą, takie ceny będą. Wjadę, sprzedam i na wiosnę będą przyjeżdżać nowe nabytki. Jeszcze testy ciągnika będą na wiosnę. Jakiego, to się dowiecie. Już chyba mówiłem, że to będą testy John Deere'a, ale to firma New Holland też się jeszcze do mnie odezwała, ale New Hollanda tak mniej chętniej. Bardziej do mnie przemawia John Deere i Deutz-Fahr. Claas takie wrażenie zostawił. Nie do końca ten mod był taki do, do, e, dopieszczony, ale żeby dużo nie mówić, trzeba robić. Już na przyszły sezon się wszystko starać, pryskać. Na chwasty w tym roku opryskam, będę miał gdzieś, ale opryskam to na chwasty tym środkiem.
Eee, dokupię raczej pole jeszcze może. Tak więc widzowie, będzie bardzo fajnie. Na wiosnę jeszcze będą mnie czekały siewy. Siewy yy, i może testy siewnika. Bo to, co się wydarzyło na rzepaku, że siewnik nie dosiał, to kaplica. I tam nie wiem, czy to będzie trawa z tego urośnie, czy jakieś plewy, nie wiem. To, co się tam stało, to może testy siewnika z John Deere'em od razu przyjadą. No, maszyny będą wymieniane, bo będzie nowy ciągnik. Ursus, jak widzicie, nie jest pod opryskiwacz na razie. Na razie sobie Maseja, bo koła chłopaki mają takie. Na sklepie to mi założyli, powiedzieli jedź, jedź, yy, pryskaj, wszystko będzie dobrze. To ja im nie odmówiłem, co im mam odmawiać. Pojechałem i właśnie pryskam. siedemnaście przecinek siedem motogodziny ma tej, ten Massey Ferguson w tym sezonie. Jeszcze sobie dorobi, bo jedną łąkę będę kosił. Jeszcze to nie wiem, czy wam nagrać, czy wam nie nagrywać już i skończyć cały sezon. Dopiero jak będę sprzedawał zboże, wam nagrać. Zobaczę, zobaczę widzowie. Pomyśl, zobaczymy, pomyślimy. Tutaj jest ładna łąka. Tutaj o, przede mną jest ładna łąka. Pyk, X. No i składamy. Jak tam już wakacje, żniwa już się gdzieniegdzie zaczęły. Napiszcie, czy byście chcieli taki prawdziwy, nie vlog, tylko filmik pod muzyczkę ze żniw. Taki prawdziwy filmik pod muzykę ze żniw. Napiszcie, czy byście chcieli jakieś tam urywki ze żniw. Nagram, jak będzie nawet koszenie, nie wiem, czego pszenżyta może. No, może wam coś nagram w polskim stylu oczywiście. Oj, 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 ale kurwa w Kerchera zapieprzyłem. Joker Farm sobie ostatnio kupił Kerchera. Ja miałem pierwszy. <laughs> Zmieści się, zmie... Jak ma się nie zmieścić? Zmieści się pięknie. Picobello magnifique. Tutaj owce dużo piją, a wełny jeszcze nie robią. Nie wiem, tak jak z krowami chyba będzie na masnej, że pierw muszą się ocielić. Tam znaczy nie mogę się zalogować na masną, ale to mniejsza z tym. I już widzicie rzepak. I już widzicie dwa paski. Co się stało? Nie wiem, co się stało. Tutaj na trawę wyjechał dwa razy pracownik, ale to mniejsza z tym. I tak ta trawa będzie do przeorania w przyszłym sezonie. Więc nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co trzeba robić w tym rzepaku, to nie wiem. Rzep, ale rzepak musi być.
Taso, ten łubin też będzie na wiosnę i później przed domem. Już później rzepak rzepakiem, ale będzie rewolucja na tym, na tych polach wszystkich. To będzie dwa razy rzepak pod rok. Kurde, teraz sobie dopiero o tym tak pomyślałem. No dobra, że tu będzie na tym polu dwa razy rzepak pod rok, no to tu będzie mniej sypać, ale tutaj na tym polu to do żniwa. Puh. W przyszłym sezonie, jak będą pieniążki, to na wiosnę może kupię jeszcze jedno pole. Kupię ze dwa pola na wiosnę, bo zależy ile będę dostawał za rzepak i pszenicę, bo tego, dużo tego nie ma, ale zawsze jest coś. Jeszcze pojedziemy sobie, jak wypryskamy wszystko, zatankować się pojedziemy. Oczywiście na stację tam do chłopaków, tam mam tysiąc litrów. To i tak pojedziemy, to wam poopowiadam co nieco. Tutaj będzie trawa, czy co to rośnie, nie wiem, tu się tak spieprzyło. Ten siewnik jest tak do wyrzucenia już, że... Tylko ta, tej brony talerzowej mi szkoda. Brony mechanicznej jeszcze. Na wiosnę jeszcze nie wiem, dostanę może coś na testy, to się coś może obsieje. Czy będę kosił tą tę łąkę, bo to jest łąka tutaj za mną. Może tak, może nie. Zobaczymy, pomyślimy. Jeszcze się zastanawiam, czy nie wejść w inną jakąś uprawę. Czekajcie, widzowie, napiję się. Na przykład, nie wiem co. Jakieś okopowe. Może. Ale pierw mówię tak, później mówię tak, bo u mnie się wszystko zmienia, zmienia jak w kalejdoskopie. I nie wiem jeszcze, co będę chciał robić na tej serii dokładnie. Jakie uprawy mieć i wszystko. E, na pewno będę chciał mieć jakieś drugie zwierzęta też. No świnie albo krowy, już myślałem sobie. Żeby mieć gnój i gnojówę i żeby było dużo roboty. <laughs> Ale to pierw do tego wszystkiego potrzebuję jeszcze trzy, trzy pola. Jeszcze trzy pola takie dosyć sporawe potrzebuję. E, jeden ciągnik, czyli już może na wiosnę kupimy ciągnik. No i zobaczymy. Zobaczymy, pomyślimy na tą wiosnę, co byśmy tu chcieli. Czy tak, co byśmy tu chcieli sobie kupić. No, to jest roboty, jest co niemiara, widzowie. Jeszcze wakacje to chciałoby się wyjść na dwór. Już czasu na nagrywki jest coraz mniej. Znaczy, powinno być coraz więcej, ale wieczorami chciałoby się coś porobić ze znajomymi, na dwór wyjść.
Więc wiecie, jak to bywa. No ale farminga warto sobie zawsze pograć, bo spoko gierka jest, no nie jest jakaś inna. Może wrócę do C S A i będą odcinki z C S A z kimś. Fortnite'a też z Glorixonem będą odcinki, ale to musimy się zmówić na nagrywki kiedyś. To jeszcze nie wiem, muszę się z nim dogadać. Kiedy, co wam jeszcze mogę, widzowie, zdradzić tutaj? Że się próbuję zalogować na tą Masną Dolinę, no nie wiem, co tam jest grane. Muszę może, nie wiem co zrobić. Coś będę kombinował, żeby się zalogować na tą Masną Dolinę. A jak się tylko zaloguję na Masną Dolinę, to się nawet nie wyloguję, tylko od razu lecę. Widzowie, i tam z parę odcinków od razu wlatuję z Masnej. Od razu jak się zaloguję, ogarniam serwer, bo tam chyba jest teraz zima i od razu walę. Od razu walę wszystko. Bo kiedyś był taki problem, że się Klubcio tam nie mógł zalogować, a teraz ja się sam nawet nie mogę zalogować, bo tam aktualizację miała ta Masna i nie wiem, co tam się porobiło, że ja się nawet zalogować na nią nie mogę, ale to mniejsza z tym. Mniejsza z tym jest. Mniejsza z tym. Lecimy sobie tutaj z temacikiem, już op-, opryskaliśmy, jeszcze pojedziemy sobie, widzowie, do sklepu, tutaj wypompujemy to na placu, zjadę, zjedziemy w dół, wypompuję to sobie na placu, e, ten R S M, pojadę załadować, od razu zmienię koła w tym, znaczy zmienię koła, no zmienię koła w ciągniku na szerokie i będziemy się już chyba widzieć w kolejnym sezonie. Oprócz zimy to tak, bo w zimę to będzie zimno, zimą to będzie zimno, no logiczne, że zimą będzie zimno, Lides. No ale tak sobie powiedziałem, tak jest. Dobra, lecę. Ostatni przejazd. Myślę, że w tym roku rzepak z tego pola będzie mało sypał przez te trzy paski. Będzie mało sypał, bardzo mało, tak coś mi się wydaje. Jak z tego pola będzie z dziesięć ton, to już będzie dobrze. Sprzed domem, żeby z tego łubinu było chociaż kurczaczki ze dwadzieścia ton. Ale będę tak o niego dbał. Wjadę tam ze wszystkim, żeby ten łubin tylko był jakiś. Taki w miarę do skoszenia. Wjadę, skoszę, zobaczę, jaki jest plon. Bo plon musi być. Na razie nie myślę, żeby kombajn zmieniać. Kombajn, tylko się nie mieści pod wiatę, ale to Się może coś wykombinuje w najbliższych sezonach. Pierw inwestujemy w pole, jak to Joker. Kto się nie rozwija, ten stoi w miejscu, jak to Joker Farm mówi. I taka jest prawda. Pierw wolę zainwestować sobie troszeczkę w pole i maszyny, a później jakąś wiatę budować, czy dalej się rozwijać. W zależności, czy owce będą produkować dużo tej wełny, zmienię czas na piętnaście może, na pięć niech będzie. W zależności ile owce będą produkować wełny, tak szybko będzie się moje gospodarstwo rozwijać. Bo jak one będą produkować bardzo szybko wełny, to będzie mega szybko się rozwijało moje gospodarstwo, ale to bardzo, bardzo szybko. I to jest nieuniknione, ale, ale też jak się będzie wolno moje gospodarstwo rozwijać, no to będzie lipa, bardzo duża lipa. Nie wiem, czy słyszycie, bo kurde, coś już tną tutaj, nie wiem, czy to słychać. Jak słychać, to was bardzo, bardzo przepraszam, że słychać. Ja słyszę, że tną, wy pewnie też będziecie słysz-, słyszeć, jak mikrofon będzie dobrze zbierał. Ale jeszcze sobie dojedziemy tutaj na gospo, wyładuję to pod wiatą albo nie wiem, byle gdzie. Później sobie turem to przepchnę. Najwyżej. Tutaj nie tak, tutaj tak, dobra, jest wszystko git. Jeszcze tamtą jedną łąkę tylko zebrać, albo jej już nie będę zbierał. Zobaczę. Cały, nawiązuję cały czas, woda się leje tam do owiec. Pięknie, ładnie. Dobra, cyk, myk, fuch. Jak brak miejsca na wyładunek. Tu jest tyle miejsca na wyładunek. A ty mi piszesz, że jest brak miejsca na wyładunek. Teraz, ile miejsca? No jak? Jak mało miejsca na wyładunek? Tu jest tyle miejsca, że to jest szok. Pyk, pyk. Wyładowało się. Jeszcze pod bokiem. Picabello magnifique. Nawet już nie muszę tego dawać gdzie indziej. Dobra. Ciśniemy na sklep. Teraz tutaj nic nie jest zrobione. Będą testy, może przyjedzie mi siewnik na testy, zasieję to w strip-tillu, czy jak to się tam nazywa. Wjadę, zrobię, będzie git i będzie zarąbiście. Ciągnik kupię może na wiosnę, może nie, kupię jeszcze na wiosnę ze dwa pola. O, żeby się rozwijać. Ciąg, jak nie starczy na ciągnik, to to sobie za sezon kupi, to jeszcze może jakieś testy będą innych ciągników, więc bezproblemowo e, e, dostaję maile, że na testy teraz John Deere mi na wiosnę ma przyjść. No i zobaczymy. Po John Deere zobaczymy, jak będą fundusze.
To kupię ciągnik, jak nie będą fundusze, to nie kupię w ogóle ciągnika i to będzie moja decyzja, jak się nie kupi ciągnik. W inne uprawy się dopóki do, się nie wejdzie na razie. No, na razie się nie wejdzie w inne uprawy, bo trzeba owcy, owie, owce dobrze dopilnować i dopiero wtedy mogę wejść w dobre uprawy, jak będę miał duży ciągnik, jak będę miał dobry ciągnik, dobry sprzęt do zielonki, no czyli osprzęt zielonkarski i łąki, jak będę miał. Tyle i tyle łonek, łąk, tyle i tyle tego, tyle i tyle tego. To już wtedy będzie, widzowie, bardzo dobrze według mnie. Będzie bezproblemowo się wszystko robić, bo na razie to jest ciapu groch, ciapu kapusta, takie jest moje zdanie. Bo nie wiem, w co mamy nawet ręce włożyć. Yy, bo mam planów bardzo dużo, ale muszę to już sobie uporządkować, bo pierwszy sezon minie, plany są na drugi sezon i to bardzo duże i będzie dobrze. No napełniaj się, czym się nie napełniasz? Tak więc widzowie, tym pięknym obrazkiem dziękuję wam za oglądanie tego filmiku. Do kolejnych odcinków, trzymajcie się, cześć, siema!